Dobry wieczór Państwu, witam na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu W K S Śląsk Wrocław Energa Czarni Słupsk, przegranym pierwsza porażka ekipy wrocławskiej w tym sezonie w hali Orbita sześćdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu czterech. Z nami y, bohaterzy Energi Czarnej Słupsk, rozgrywający Tomasz Śnieg, przepraszam, chyba mnie nie słychać, rozgrywający Tomasz Śnieg, a także trener Energi Don Donaldas Kairys. Najpierw oddajemy głos y, trenerowi Czarnych Donaldasowi Kairysowi. Coach, your post-game comment about the game. Just share a few thoughts with us.
Okay, good evening. Well, coming to this game, we knew that this was gonna be a tough game, and this is a good team with solid defense and good discipline on the court. And, uh, one thing I knew what we had to do is we had to make it a defensive game. Okay, I was, uh, I was sure we was gonna have to win it on defensive end, and for the most part, I think it, uh, it worked. You know, we had three fifteen-point quarters, which is big, okay, against this team. And, uh, after the, you know, after the break in second half, we knew that they were gonna come out strong, and they did, with some, uh, intense defense, and really showed the power of this team. So our offense got a little bit, uh, pushed out of positions, and also, you know, we missed some easy shots and free throws, just made the game closer, you know, and more tough for us. But, uh, this is a tough place to play and tough place to win. So very happy with this victory and very proud of my players. And Tomek, he gave us some good energy in the main minutes and helped us out a lot.
Thank you. Trener Kairys powiedział, że przed tym spotkaniem doskonale zdawał sobie sprawę z tego, tak jak zresztą cały zespół Energii Czarnych, że teren we Wrocławiu jest bardzo twardy, drużyna jest dobrze zorganizowana w defensywie, a także zdyscyplinowana i wiedzieli, że muszą ten mecz rozegrać, muszą ten mecz sprowadzić do meczu typowo defensywnego, bo w obronie właśnie rozstrzygną się losy tego meczu. Wszystkie, czy większość przedmeczowych założeń działało przez praktycznie większość spotkania. W, w drugiej połowie drużyna Energii Czarnych wyszła z takim nastawieniem, że wiedziała, że Śląsk rzuci się do obrony. Patrząc na, staty- na statystyki przy tak dobrze broniącym zespole, jakim jest Śląsk, dwie kwarty, w której Energa Czarni rzucili dwadzieścia kilka punktów, dokładnie dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy w pierwszej i w drugiej kwarcie, to są dobre wyniki. Pod koniec meczu pomogliśmy Śląskowi nieco dojść przez to, że nie trafiliśmy kilku czystych rzutów i popełniliśmy proste straty. Podsumowując, Wrocław to bardzo ciężkie miejsce do grania w koszykówkę. Jestem dumny ze swoich zawodników, jestem dumny także z Tomasza Śniega, który dał bardzo dobrą zmianę i rozegrał dobre zawody. Tyle Donaldas Kairys. Na razie jeszcze przed Państwa pytaniami oddajemy w tej chwili głos do rozgrywającego Energii Czarnych Tomasza Śniega.
Dzień dobry. Tak jak trener powiedział, Wrocław bardzo ciężki teren, także jeszcze tutaj Śląsk w tym sezonie nie przegrał. My przyjeżdżając tutaj wiedzieliśmy, że, że musimy być gotowi na bardzo fizyczną grę, po prostu na wojnę. Mieliśmy nieco po prostu nie mogliśmy trenować optymalnie, ponieważ w tygodniu poprzedzającym mecz opuścił nas Bojan Trajkowski, zostaliśmy jedynie z jednym nominalnym centrem, ale wyszliśmy tutaj od początku agresywnie, bardzo dobrze broniliśmy, dobrze się komunikowaliśmy i to zaowocowało piętnastopunktową zaliczką. W drugiej połowie no, nieco, nieco ta komunikacja była gorsza, niepotrzebne straty i zrobiła się nerwówka, ale pokazaliśmy, że, że mamy charakter i końcówkę rozegraliśmy bardzo dobrze. Myślę, że kluczowa była trójka Jarka Mokrosa, który dał nam taki oddech i udało się wyrwać to zwycięstwo, także bardzo się cieszę, bo już drugą twierdzę po prostu łamiemy. Raz w Radomiu też Rosa nie przegrała meczu u siebie, my tam wygraliśmy, dzisiaj to samo stało się we Wrocławiu.
Dziękujemy Tomaszowi Śniegowi. Czy mają Państwo jakieś pytania do przedstawicieli Energi Czarnych Słupsk? Słucham.
Pytanie do Tomasza Śniega. Na początku gratulacje drużynie przyjezdnej. Wygraliście, sam mówiłeś o tym, jako pierwsi w Orbicie. Czy to powód do dumy i jak to może zmotywować zespół Czarnych na następne mecze?
No, na pewno powód do dumy. No, tutaj grało dużo dobrych zespołów, między innymi Stelmet Zielona Góra nie, nie potrafił tutaj wygrać. Także mam nadzieję, że, że teraz luty jest dla nas bardzo ciężki, zaczynając od tego właśnie spotkania. Teraz w niedzielę mamy derby z Koszalinem, wiadomo co to jest za spotkanie. Następnie, następnie kolejny mecz w Gdyni z Asseco, gdzie, gdzie tam też jest bardzo ciężko. Mam nadzieję, że teraz będzie coraz lepiej. Trener Kajlis jest praktycznie z nami niecały miesiąc, także cały czas się docieramy, uczymy tej, tej nowej taktyki zarówno w ataku i w obronie i z dnia na dzień jest coraz lepiej. Także myślę, że daliśmy jasny sygnał, że my też się chcemy liczyć w tym sezonie w P L K.
Tyle Tomasz Śnieg. Jeszcze jakieś pytania od naszych gości?
Tomek, Rafał Szymański, Pomorza. Zagrałeś z Jeremym Blessingamem, zagraliście na taką mieszane rozegranie w tej czwartej kwarcie. Jak ci się grało w tym momencie? Czy to taka miała być taktyka? Czy trener to wymyślił w meczu?
To znaczy, wydaje mi się, że, że Śląsk już nie miał nic do stracenia i musiał grać nawet na pograniczu fauli, na całym boisku bronić i, i to była zagrywka od naszego trenera, że, żeby po prostu wyjść na trzech małych obwodowych, którzy grają dobrze na koźle i którzy potrafią przytrzymać tą piłkę w, w trudnych warunkach. I my, myślę, że to się udało, patrząc na końcówkę wyniku.
Przechodzimy do drugiej części konferencji prasowej, w której wypowiedzą się szkoleniowiec ekipy Śląska Emil Rajkowicz, a także rzucający Vuk Radivojević. Najpierw oczywiście standardowo zaczynamy od trenera Rajkowicza, któremu w tym momencie oddajemy głos.
Uh, I would like to congratulate the team of Czarni for the victory. They played really uh, good.
Chciałem pogratulować Czarnym zwycięstwa, grali naprawdę dobrze.
Until we wake up that uh, we should start playing uh, defense, uh, it was already over. In the
Kiedy się tak naprawdę obudziliśmy i zaczęliśmy bronić, mecz już się skończył.
forty-five points in the first half, twenty-nine in the second. So this tells us everything. We lose the game in the first half. Huh?
czterdzieści pięć punktów straconych w pierwszej połowie, dwadzieścia dziewięć w drugiej, to mówi wam wszystko. Przegraliśmy to spotkanie w pierwszej połowie.
We have a game on Saturday. We need to put this somehow uh, behind us and uh, to, to focus on the next games that are coming. First, uh, Shark on Saturday, and then Cup is coming.
Mamy kolejny mecz w sobotę, musimy tą porażkę spróbować jakoś, spróbować o niej w jakiś sposób zapomnieć. W sobotę kolejny mecz, w następnym tygodniu Puchar Polski. Tyle trener Emil Rajković i oddajemy głos rzucającemu Śląska, autorowi dwunastu oczek, Vukowi Radivojeviciowi.
My congratulations to the win too. Like coach said, first half we play very bad. We let them to get their rhythm, make a lot of shots. Uh, we didn't defense good, but second half we start to play like we supposed to do all the game, and we got one chance. We come back to the game to one point, but we couldn't make it to return and to win the game.
Tak jak trener powiedział, rozpoczęliśmy to spotkanie fatalnie i dawaliśmy im trafiać ich rzuty takie wygodne, które sobie wypracowywali. Wróciliśmy w trzeciej, w czwartej kwarcie, doszliśmy Czarnych na jeden punkt. Mieliśmy ich na wyciągnięcie ręki, ale nie udało się skończyć, nie udało się przełamać tego wyniku na naszą korzyść. Także trochę za późno. Tyle Vuk Radivojević, jakieś pytania do przedstawicieli Śląska?
Question for coach. Congratulations for the fight. And correct me if, I, if I'm wrong, but I saw that uh, in the second half you started uh, to defend Blassingame off the ball. Um, why so late? Why not in the first half?
Proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, ale wydawało mi się, że w drugiej połowie zarządził trener krycie indywidualne Blassingame'a nieco od piłki. Dlaczego tak późno?
First of all, uh, in order to, if you're thinking about the change in the pick and roll defense, or you're thinking about the whole type of defense when we were trying to deny him the ball totally.
Czy masz na myśli zmianę systemu obronnego podczas akcji pick and roll, czy podczas gdy Blassingame nie miał piłki i ktoś inny ją rozgrywał, ten był cały czas odcinany?
First of all, because uh, first uh, moments of the game in the first half, uh, the defense was lower on him because uh, the defender was Mladenovic.
And uh, his abilities don't uh, give us that he will be higher on this defense on the pick and roll. But uh, Tomaszek and Gabiński can do this because they are a little faster, and that's why they played so much on this game more.
W pierwszej fazie, w pierwszej fazie broniliśmy akcję pick and roll z Blasinghamem w zupełnie inny sposób, a to dlatego, że y, szliśmy pod zasłoną, to dlatego, że na boisku był Aleksander Mladenović, który, którego umiejętności defensywne nie pozwalają na inną grę przeciwko tego typu zawodnikom, jakim jest Blasingame. W drugiej części to zmieniliśmy, bo na boisku częściej przebywali Gabiński i Tomaszek, którzy są szybsi i z którymi możemy inaczej grać na pick and rollach, inaczej je bronić.
Let's talk about uh, future. Um, do you think that Śląsk will be able to defend a national cup in Gdynia?
Pomówmy o przyszłości. Czy uważa trener, że Śląsk stać na obronę Pucharu Polski?
First of all, uh, there will be a big difference. Uh, last season you played it here in Orbita, and uh, you see how difficult it is to, to lose a game, especially this season we are winning everything. So it's a big difference to play in Orbita here as a home court and in Gdynia. Uh,
Po pierwsze, jest taka różnica, będzie znacznie ciężej o obronę tego tytułu ze względu na to, że nie gramy we Wrocławiu. Sami widzicie, jak gramy w hali Orbita i o ile ciężej gra nam się na wyjazdach. Także to po pierwsze, na pewno będzie trudniejsze zadanie niż w zeszłym roku.
You see that this season uh, there is teams that are, uh, uh, let's say, mm, bigger favorites than us. But uh, what has characterized us, uh, excluding this first half of this game until now, was uh, the fight and don't give up uh, till on uh, no opponent. So we will just try to, to do this uh, during the all forty minutes in every game that uh, is left in the season, including the cup.
Rozgrywka o Puchar Polski w turnieju w Gdyni jest kilka zespołów, które są zdecydowanie większymi faworytami od nas, a tak jak pokazały dotychczasowe mecze, nie licząc dzisiejszych pierwszych dwudziestu minut, my uchodzimy za zespół, który nigdy się nie poddaje, walczy do samego końca. Postaram się, aby podczas Pucharu Polski właśnie w taki sposób grać przez pełne czterdzieści minut.